Witaj w przestrzeni, gdzie świadomość wszechświata splata się z historią Ziemi. W swoich regresjach Dolores Cannon odkryła istnienie istot, które od eonów dbają o rozwój życia w kosmosie. To oni zasadzili pierwsze nasiona świadomości na naszej planecie. To oni czuwają nad jej cyklami i ewolucją. Dziś otwieramy drzwi do jednego z najbardziej niezwykłych przekazów, tajemnicy kosmicznych ogrodników. Dolores Cannon w swojej książce Kosmiczni Ogrodnicy odsłoniła jeden z najbardziej niezwykłych aspektów rzeczywistości, o których mówili jej klienci w stanie głębokiej hipnozy. Opisywali oni istoty, które od milionów lat podróżują po kosmosie i dbają o rozwój życia na różnych planetach. W przekazach tych istoty te nazywano ogrodnikami, strażnikami lub siewcami. Nie były to pojedyncze byty, lecz całe cywilizacje o bardzo wysokim poziomie świadomości, które postrzegały życie jako projekt energetyczno-biologiczny wymagający stałej troski, obserwacji i precyzji. W relacjach Q H H T istoty te nie przypominały niczego, co człowiek mógłby porównać do siebie. Nie były ludzkie w formie, nie działały emocjonalnie, nie miały motywacji osobistych. Ich praca wynikała z kosmicznego prawa równowagi. Ogrodnicy tworzyli warunki, w których planeta mogła podnieść własną świadomość poprzez ewolucję różnych form życia. W ich przekazach pojawiała się wielowarstwowa wizja wszechświata jako ogrodu pełnego nasion świadomości. Każda planeta była jednym z pól, a każda forma życia rośliną rozwijającą się zgodnie z planem stworzonym dawno temu. Ten rozdział zagłębia się w to, kim są kosmiczni ogrodnicy, jak wygląda proces sadzenia życia i dlaczego Ziemia została nazwana jedną z najtrudniejszych szkół dusz we wszechświecie. Część pierwsza. Kim są kosmiczni ogrodnicy, istoty, które zasiewają życie na planetach? W przekazach Q H H T kosmiczni ogrodnicy byli opisywani jako istoty, które nie funkcjonują w pojedynczych ciałach tak jak ludzie, lecz jako świadomość zbiorowa pracująca w ogromnych zespołach. Ich forma była zmienna i dostosowana do wymogów danej misji. Czasem klienci opisywali ich jako świetliste postacie o długich, delikatnych kończynach, innym razem jako czyste pole energetyczne zdolne wpływać na materię bez fizycznego kontaktu. Wyższe ja wielokrotnie podkreślało, że ogrodnicy działają przede wszystkim poprzez energię, a nie technologię w ludzkim rozumieniu. Ich zadaniem jest przygotowywanie planet do podtrzymywania życia oraz tworzenie warunków, w których świadomość może ewoluować poprzez różne formy biologiczne. Ogrodnicy obserwują narodziny gwiazd, badanie chemii planet i warunków środowiskowych, a następnie decydują, jaki rodzaj życia może najlepiej wesprzeć rozwój danej przestrzeni. Nie kierują się ambicją, lecz naturalnym prawem wszechświatowej równowagi.
Życie jest dla nich narzędziem ekspresji świadomości, a ich praca polega na dbaniu o to, aby te ekspresje mogły się manifestować. W sesjach Q H H T klienci mówili, że ogrodnicy mają zaawansowaną wiedzę na temat struktury energii i form biologicznych. Potrafią tworzyć pierwsze, najbardziej delikatne formy życia poprzez manipulację światłem i częstotliwością. W jednym z przekazów wyjaśniono, że nie tworzą życia w sensie boskim, ale jedynie kierują jego pojawieniem, przygotowując przestrzeń i wprowadzając właściwe wzorce energetyczne. To tak, jakby projektowali glebę, klimat i warunki potrzebne, aby ziarno mogło wykiełkować. Samo ziarno pochodzi jednak ze źródła, a ogrodnicy jedynie pozwalają mu się zamanifestować. Dolores Cannon otrzymywała również informację, że ogrodnicy pracują w bardzo długich cyklach czasowych. To, co dla ludzi trwa miliony lat, dla nich jest jednym etapem projektu. Nie żyją w czasie linearnym, nie starzeją się ani nie rozmnażają w znany człowiekowi sposób. Ich egzystencja jest ciągła. W ich perspektywie wszechświat jest stale rosnącym ogrodem, w którym każde życie ma swoją rolę, a każda planeta ma swój sens. Ich obecność na Ziemi była elementem większego planu, który został rozpoczęty, zanim ludzkość w ogóle się pojawiła. Część druga. Jak wygląda proces tworzenia życia, sadzenie nasion świadomości? W relacjach z książki Kosmiczni Ogrodnicy oraz licznych sesji Q H H T, Dolores Cannon proces tworzenia życia był opisywany jako zjawisko bardziej energetyczne niż biologiczne. Ogrodnicy nie sądzili życia tak, jak człowiek sadzi rośliny. To, co ludzie nazywają biologią, było jedynie ostatnią, najbardziej zagęszczoną fazą znacznie głębszego i bardziej subtelnego działania. Wszystko zaczynało się od pól energii, które należało przygotować, zanim jakiekolwiek ciało mogło przyjąć świadomość. Klienci opisywali to w sposób przypominający obserwowanie kosmicznej architektury. Najpierw ogrodnicy badali potencjał planety. Analizowali jej pole magnetyczne, strukturę energetyczną, gęstość atmosfery i zdolność do utrzymania odpowiedniego zakresu częstotliwości. Ich praca bardziej przypominała strojenie instrumentu niż budowę czegoś fizycznego. Planetę należało nastroić, by mogła wibrować na poziomie zdolnym podtrzymać życie. Dopiero gdy cały układ był gotowy, pojawiał się kolejny etap – zasianie pierwszych matryc życia. Wyższe ja nazywało je nasionami świadomości. Nie były to komórki ani bakterie, ale struktury energii zawierające informacje o potencjalnych formach istnienia. Te matryce wprowadzano do pól energetycznych planety, gdzie zaczynały współpracować z lokalnymi warunkami. Świadomość samej planety odgrywała tu kluczową rolę, ponieważ Ziemia nie była biernym tłem, lecz aktywnym uczestnikiem projektu. Jej energia współkształtowała formy biologiczne tak, aby były zgodne z jej wibracją.
Klienci w regresji opisywali, że proces przejścia z energii do materii polegał na stopniowym zagęszczaniu wzorców. Ogrodnicy modulowali częstotliwości w taki sposób, że informacje z matryc świadomości zaczynały manifestować się jako struktury materialne. To, co ludzie nazywają ewolucją biologiczną, było w rzeczywistości długotrwałą współpracą między energią projektową kosmicznych ogrodników a naturalnym rozwojem środowiska planety. Ogrodnicy nadawali kierunek ewolucji, ale nie ingerowali w każdy jej etap. Zostawiali przestrzeń dla naturalnego wzrostu, adaptacji i różnorodności. W niektórych sesjach klienci opisywali moment, w którym na Ziemi pojawiały się pierwsze organizmy. Mówili, że świadomość ogrodników czuwała nad tym procesem, ale nie kontrolowała go z poziomu detalu. Ich praca była subtelna i delikatna. Polegała na pilnowaniu, aby wzorce życia utrzymywały się w równowadze i mogły rozwinąć różne formy ekspresji. Z czasem matryce świadomości przekształcały się w bardziej złożone organizmy, aż planeta była gotowa na przyjęcie dusz o wyższej wibracji. Najbardziej niezwykłe w tych relacjach było to, że ogrodnicy nie traktowali życia jako projektu technicznego. Mówili, że każda forma życia jest sposobem, w jaki świadomość uczy się samej siebie. Nasiona świadomości są jak fragmenty światła, które szukają sposobu na doświadczenie swojej natury. Ogrodnicy uważali, że ich rola polega na stworzeniu możliwości rozwoju, ale sam rozwój należy do wszechświatowego prawa ekspansji. W niektórych sesjach klienci widzieli, jak ogrodnicy przechodzili z planety na planetę, sprawdzając, czy matryce życia rozwinęły się zgodnie z naturalnym kierunkiem. Byli cierpliwi i spokojni, bo w ich perspektywie czas nie miał znaczenia. Proces, który na Ziemi trwał miliardy lat, dla nich był jednym etapem wieloetapowego kosmicznego cyklu. Ich celem nie było stworzenie jednej konkretnej formy życia, ale umożliwienie ewolucji świadomości w wielu odmiennych formach, z których każda miała przynieść unikalne doświadczenia. Część trzecia. Ziemia jako planeta trudnych warunków. Dlaczego tę lokalizację wybrano na szkołę dusz? W regresjach opisanych przez Dolores Cannon Ziemia pojawiała się jako jedna z najbardziej wymagających planet w całym projekcie kosmicznego ogrodu. Ogrodnicy wiedzieli, że planeta ta ma ogromny potencjał wzrostu, ale jednocześnie niesie ze sobą intensywność doświadczeń, która nie występuje w większości innych światów. Klienci często opisywali Ziemię jako planetę o niezwykle gęstej energii, gdzie emocje mają ogromną siłę, a dualizm jest podstawowym narzędziem ewolucji. Wyższe ja tłumaczyło, że Ziemia została wybrana jako miejsce nauki z powodu swojej unikalnej mieszanki warunków fizycznych, biologicznych i energetycznych.
To, co dla człowieka jest trudnością, dla duszy jest szansą na przyspieszony wzrost. Emocje takie jak lęk, gniew, zazdrość, smutek czy rozpacz prawie nie istnieją w wielu innych cywilizacjach, które żyją w wyższych częstotliwościach. Tam świadomość rozwija się inaczej, bardziej spokojnie, w harmonii, bez tak dużych kontrastów. Ziemia natomiast oferuje skrajności, które pozwalają duszy szybko doświadczyć konsekwencji własnych energii. W sesjach Q H H T klienci mówili, że dusze przed inkarnacją wybierały Ziemię świadomie, choć nie zawsze w pełni rozumiały intensywność tego doświadczenia. Z punktu widzenia ogrodników Ziemia była planetą eksperymentalną, gdzie silne emocje i szybkie zmiany środowiska miały stworzyć warunki idealne do testowania świadomości. Proces inkarnacji na Ziemi miał umożliwić duszom rozwijanie zdolności do współodczuwania, odpowiedzialności i kreacji poprzez własne wybory. Jednym z najważniejszych elementów tej planetarnej szkoły było ciało fizyczne. Ziemskie ciało jest niezwykłym instrumentem, ponieważ pozwala odczuwać emocje w sposób głęboki i intensywny. Na wielu innych planetach formy życia mają bardziej subtelne ciała, które nie odbierają bodźców z taką siłą. Tutaj każdy ból, dotyk, zmiana temperatury czy poczucie odłączenia od innych jest przeżywane całkowicie. Ogrodnicy projektowali ewolucję życia tak, aby ciało mogło stać się narzędziem duchowego przyspieszenia. Ziemia była też idealnym miejscem do nauki wolnej woli. Wyższe ja tłumaczyło, że w wielu bardziej rozwiniętych cywilizacjach poziom świadomości zbiorowej jest tak wysoki, że decyzje podejmowane są w sposób harmonijny i przewidywalny. Tutaj jednak istoty mogą dokonywać wyborów, które wpływają na całą planetę. Mogą budować i niszczyć, kochać i ranić, rozwijać się lub zatrzymywać. Ten pełny zakres możliwości sprawił, że Ziemia stała się miejscem przyciągającym dusze, które chciały intensywnie przyspieszyć własną ewolucję. W wielu sesjach ogrodnicy mówili, że Ziemia jest pełna piękna, ale nosi też ogromny ciężar. To planeta o wielkiej dynamice wzrostu, gdzie każdy błąd staje się lekcją, a każda lekcja prowadzi do głębszego zrozumienia. Jej potencjał nigdy nie był zagrożeniem dla projektu, ale wyzwaniem dla dusz, które chciały się tu inkarnować. Ogrodnicy widzą Ziemię jako miejsce intensywnego treningu duchowego, gdzie dusze uczą się nie tylko przeżywać, ale też tworzyć świat poprzez swoje wybory i emocje. Z tego powodu Ziemia otrzymała miano jednej z najtrudniejszych szkół w całym kosmicznym ogrodzie. To tutaj emocje mają najpotężniejszą moc. To tutaj świadomość może wznieść się najwyżej, bo spada najniżej. To tutaj dusze uczą się, czym jest prawdziwa odpowiedzialność energetyczna.
Część czwarta. Jak ogrodnicy widzą ludzkie emocje, unikalność Ziemi. W relacjach z Q H H T, prowadzonych przez Dolores Cannon, ogrodnicy wielokrotnie podkreślali, że ludzkie emocje są jednym z najbardziej niezwykłych elementów w całej kosmicznej biologii. Z ich perspektywy emocje nie są czymś przypadkowym ani odrębnym od świadomości. Są żywą energią o ogromnej mocy, która potrafi wpływać na rzeczywistość nie tylko indywidualnie, ale także globalnie. W ich oczach ludzie posiadają dar, którego nie mają nawet wysoko rozwinięte cywilizacje w wyższych wymiarach. Jest nim zdolność do odczuwania na tak intensywnym poziomie, że energia ta może przekształcać całe pole planetarne w ciągu jednej inkarnacji. Ogrodnicy mówili, że emocje człowieka są jak barwy w ogromnym spektrum światła. Na innych planetach spektrum to jest bardziej jednorodne, stabilne, harmonijne. Istoty rozwijają się w oparciu o spokój, wspólną świadomość i naturalne zaufanie do procesu kosmicznej ewolucji. Ziemia tymczasem jest światem, w którym energia porusza się gwałtownie i głęboko. Smutek może rozedrzeć człowieka na części, a radość potrafi go unieść na poziom, którego nie da się porównać z żadnym innym doświadczeniem w kosmosie. Ogrodnicy obserwowali tę dynamikę z fascynacją i szacunkiem, bo widzieli w niej siłę transformacji, której nie spotykali nigdzie indziej. W sesjach Q H H T pojawiały się przekazy, w których ogrodnicy tłumaczyli, że emocje ludzi są energią o tak silnych wibracjach, że wpływają na ewolucję całej planety. Każda myśl, każde uczucie wytwarza puls energii, który rozchodzi się po polu Ziemi. Dlatego Ziemia jest w ich oczach miejscem o ogromnej mocy kreacji, ale też miejscem szczególnego ryzyka. Lęk, gniew czy poczucie winy są w stanie obniżać częstotliwość jednostek i zbiorowości. Miłość, wdzięczność i współczucie występujące u ludzi tworzą za to fale energii, które potrafią uzdrawiać środowisko, relacje, a nawet fizyczne ciało. Ogrodnicy widzą ludzkie emocje jako kody energetyczne, które kształtują materię. Z ich perspektywy człowiek nie jest tylko obserwatorem świata, ale jego współtwórcą. Każda emocja tworzy struktury energetyczne, które wpływają na działanie komórek, systemów biologicznych, a nawet pola otaczającej natury. Dlatego doświadczenie emocji na Ziemi jest unikalne, bo ma wymiar zarówno osobisty, jak i kosmiczny. Emocje jednostki mogą poruszyć cały zbiorowy organizm ludzkości. Ogrodnicy w swoich przekazach podkreślali również, że ludzkie emocje są częścią projektu rozwoju duszy. To nie przypadek, że dusze wybierają planetę o tak intensywnym wachlarzu odczuć. Wiedzą, że poprzez emocje szybciej odkryją swoje ograniczenia, a także swoją prawdziwą naturę. Emocje są nauczycielami, które bez zbędnych słów wskazują, gdzie świadomość jeszcze potrzebuje uzdrowienia, uwolnienia lub integracji. W sesjach pojawiało się też wyjaśnienie, dlaczego emocje na Ziemi bywają tak bolesne.
Ziemskie ciało zostało zaprojektowane tak, aby pozwalało odczuwać emocje fizycznie. Serce może boleć z rozpaczy, ciało może drżeć ze strachu, a klatka piersiowa może rozszerzać się z miłości. Ten związek emocji z materią jest unikalny i stanowi podstawę całej ewolucji duchowej człowieka na Ziemi. Ten rodzaj doświadczenia nie istnieje na większości planet, gdzie ciało jest subtelniejsze, a świadomość bardziej oddzielona od fizycznego odczuwania. Dlatego ogrodnicy uważają Ziemię za jedną z najbardziej intensywnych, ale też najbardziej niezwykłych szkół we wszechświecie. Tutaj emocje są narzędziem, którego nie można ignorować. Mogą obudzić, przemienić i uzdrowić. Mogą też prowadzić do chaosu, jeśli pozostają nieuświadomione. Ogrodnicy nie oceniają ludzkich emocji jako dobrych lub złych. Widzą w nich energię, która po prostu jest. Jej kierunek zależy od świadomości, która ją prowadzi. Część piąta. Czy Ziemia jest projektem zagrożonym? Przesłania o utracie równowagi. W wielu sesjach Q H H T, opisywanych przez Dolores Cannon, pojawiał się ten sam wątek. Kosmiczni ogrodnicy obserwują Ziemię z troską, ponieważ widzą, że jedna z najważniejszych zasad projektowania biosfery została zaburzona. Tą zasadą jest równowaga. Gdy planeta pozostaje w harmonii ze swoją naturą, życie rozwija się w sposób przewidywalny, stabilny i zgodny z pierwotnym planem ewolucji. Gdy jednak równowaga zostaje zachwiana, cała biosfera zaczyna funkcjonować inaczej niż powinna, a to prowadzi do konsekwencji nie tylko ekologicznych, ale również energetycznych. Ogrodnicy podkreślali, że Ziemia od początku była zaprojektowana jako miejsce intensywnej nauki i szybkiego rozwoju dusz, ale nawet w takim środowisku istnieją granice, których nie można przekraczać bez skutków. Gdy człowiek niszczy ekosystem, ingeruje w strukturę gleby, zanieczyszcza wodę lub zaburza naturalny rytm zwierząt, tworzy wibracyjne zaburzenia, które rozchodzą się po całej planecie. Te zaburzenia nie są tylko fizyczne. Tworzą fale energetyczne, które trafiają do zbiorowej świadomości i wpływają na ludzi, zwierzęta, rośliny i pola energetyczne. W sesjach pojawiała się informacja, że Ziemia miała być miejscem, w którym różne formy życia współtworzą jeden organizm. Ogrodnicy nadzorowali ten proces, dbając o to, by warunki sprzyjały rozwojowi świadomości. Jednak w ostatnich epokach człowiek zaczął żyć w oderwaniu od natury, co doprowadziło do pęknięcia w tej współpracy. Ogrodnicy nazywali to blokadą przepływu energii między ludźmi a planetą. Kiedy człowiek przestaje słuchać natury, natura przestaje być jego sojusznikiem. Wiele istot opisywało w regresjach, że Ziemia wysyła sygnały ostrzegawcze.
Nie są to sygnały karzące, lecz informacyjne. Ziemia jak żywy organizm komunikuje się poprzez zmiany klimatu, zjawiska atmosferyczne, migracje gatunków i zaburzenia rytmów przyrody. Ogrodnicy tłumaczyli, że nie są one przypadkowe. To sposoby, dzięki którym planeta próbuje przywrócić równowagę. Gdy przepływ energii zostaje zaburzony, Ziemia automatycznie zaczyna proces autoregulacji. Ogrodnicy ostrzegali także przed niebezpieczeństwem utraty różnorodności biologicznej. Każdy gatunek został zaprojektowany jako element układanki, który wspiera konkretne energie w polu planety. Gdy giną zwierzęta, rośliny lub całe ekosystemy, z Ziemi znika część energii podtrzymującej jej stabilność. W sesjach pojawiało się porównanie, usuwanie gatunków przypomina wyjmowanie cegieł z fundamentu domu. Konstrukcja może się utrzymać przez jakiś czas, ale w końcu zacznie pękać. Istoty opisywały również, że ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, jak bardzo ich emocje wpływają na planetę. Złość, lęk i nienawiść są gęstymi energiami, które opadają w pole Ziemi jak ciężkie fale. Miłość, harmonia i wdzięczność rozjaśniają to pole jak światło. Im więcej ludzi odczuwa destrukcyjne emocje, tym trudniejsza staje się praca ogrodników. W sesjach pojawiały się przekazy, że człowiek może stać się sprzymierzeńcem planety, jeśli zacznie świadomie podnosić swoją częstotliwość. Wtedy jego osobiste pole energetyczne współtworzy uzdrawiające struktury Ziemi. Na poziomie duchowym Ziemia nie jest projektem zagrożonym w sensie końcowym. Ogrodnicy twierdzili, że planeta zawsze dąży do równowagi i ma w sobie ogromny potencjał regeneracji. Natomiast zagrożona jest pewna epoka ludzkości, w której działają destrukcyjne wzorce. Jeśli ludzie nie zmienią relacji z naturą, ta epoka zakończy się gwałtowną transformacją. Nie jako kara, lecz jako naturalny etap ewolucji. Ogrodnicy podkreślali, że przyszłość nie jest z góry przesądzona. Każde przebudzenie jednostki wpływa na całą zbiorowość. Dlatego przesłanie było zawsze takie samo: Ziemia może się uzdrowić, ale potrzebuje współpracy człowieka. W każdej sesji ogrodnicy powtarzali, że największym zagrożeniem nie jest degradacja środowiska, lecz utrata połączenia z naturą. Jeśli człowiek odzyska to połączenie, biosfera potrafi odżyć w sposób, którego współczesna nauka nie potrafi jeszcze wyjaśnić. Zakończenie. Przekazy kosmicznych ogrodników odkrywają przed nami coś, co wciąż dla wielu ludzi jest trudne do przyjęcia. Ziemia nie jest przypadkowym zbiorem ekosystemów, lecz precyzyjnie zaprojektowaną przestrzenią rozwoju świadomości. Jej biosfera, jej energię i jej ewolucję nadzorują istoty, które patrzą na życie w skali, jakiej człowiek dopiero zaczyna się domyślać. W sesjach Q H H T powtarzał się ten sam motyw: Ziemia jest żywym organizmem, który współgra z duszami zamieszkującymi jej powierzchnię.
Wszystko, co człowiek robi naturze, robi również sobie. Kosmiczni ogrodnicy nie ostrzegają z pozycji władzy, lecz troski. Ich przesłania są łagodne, ale stanowcze. Ziemia przeszła wiele cykli, widziała wiele epok i potrafi się regenerować w sposób zadziwiający. Jednak żaden jej cykl przetrwania nie pozostaje bez wpływu na ludzi. Gdy planeta podnosi częstotliwość, człowiek musi się dostroić albo doświadcza chaosu. Gdy planeta próbuje leczyć swoje rany, energia tych zmian wpływa na emocje, zdrowie, relacje i duchowy kierunek jednostek. Ogrodnicy powtarzali, że najważniejsza zmiana zaczyna się od świadomości. Gdy człowiek odzyskuje połączenie z naturą, jego energia przestaje być chaotyczna. Zaczyna płynąć zgodnie z rytmem planety. A wtedy Ziemia odpowiada tym samym. W regeneracji biosfery chodzi mniej o działania technologiczne, a bardziej o powrót do rezonansu z życiem. Im więcej ludzi będzie świadomie współtworzyć harmonię, tym szybciej planeta odzyska swój pierwotny blask. Z perspektywy ogrodników Ziemia nie jest skazana na zniszczenie. Jest w procesie. W takim samym procesie, w jakim jest człowiek przebudzony. Upadają stare struktury, pojawiają się nowe możliwości, a świadomość uczy się inaczej rozumieć istnienie. Planeta i ludzkość przechodzą wspólną transformację. Tak jak dusza wchodzi w nowe życie, tak Ziemia przygotowuje się na nowy etap swojej ewolucji. Ostateczne przesłanie jest proste: Ziemia zawsze odpowiada na to, co nosimy w sobie. Jeśli człowiek wybiera lęk, świat wokół gęstnieje. Jeśli wybiera miłość, pole planety rozświetla się szybciej, niż można to sobie wyobrazić. Kosmiczni ogrodnicy przypominają, że ta planeta została zasiana jako ogród świadomości. A ogród rozkwita tam, gdzie obecność życia jest pielęgnowana z czułością i zrozumieniem. Ziemia nie jest przypadkiem. Jest żywym projektem świadomości, którego częścią jesteś także ty. Dolores Cannon mówiła, że gdy człowiek podnosi swoją wibrację, wspiera całą planetę. Jeśli ten materiał poruszył twoje serce, zostaw ślad światła i zasubskrybuj kanał. Czeka nas jeszcze wiele odkryć o duszy, kosmosie i misji, którą tu realizujesz. Twoje przebudzenie ma znaczenie dla ciebie i dla Ziemi.